Twoja matka z wysoka zawołała cię po imieniu, a jej głos niesie się przez przestrzenie duchowe, sięgając głęboko do twojej duszy. To wezwanie nie jest zwykłym dźwiękiem, ale czymś świętym i potężnym, co musi zostać teraz usłyszane. Czujesz, jakby ktoś z dalekiego świata, z wyższych wymiarów, próbował się z tobą skontaktować, przynosząc wiadomość, która ma moc przemienić twoje życie. W tej chwili, gdy słyszysz te słowa, twoje serce zaczyna bić szybciej, bo wiesz, że coś ważnego się dzieje, coś, co dotyczy twojej drogi, twojego przeznaczenia i twojej prawdziwej miłości. To wezwanie jest skierowane do ciebie, szczególnie jeśli czujesz pustkę, zwątpienie lub smutek w swojej sferze uczuciowej. Może przez długi czas czekałaś na odpowiedź, na znak, który nigdy nie nadchodził, a teraz ten znak w końcu do ciebie dociera. Nie jest to zwykły sygnał. To przesłanie od twojej duchowej matki, przodka lub opiekuna, który z troską i miłością próbuje przywołać twoje imię, byś mogła usłyszeć, że nie jesteś sama. Jesteś wyjątkowa i właśnie dlatego zostałaś wybrana, by otrzymać tę wiadomość. Poczuj pilność tej chwili, bo to, co usłyszysz, jest wyjątkowe i osobiste. Nie pozwól, aby jakiekolwiek rozproszenia przerwały to połączenie. To jest czas, aby otworzyć swoje serce i umysł na przekaz, który ma moc zmienić twoje życie. Jeśli czujesz w sobie gotowość, by przyjąć tę energię i te słowa, oznacza to, że jesteś przygotowana na podróż ku głębszemu zrozumieniu siebie i swojego przeznaczenia. Subskrybując ten kanał potwierdzasz, że akceptujesz to duchowe połączenie i że jesteś gotowa na dalsze otrzymywanie wiedzy, która może poprowadzić cię ku pełniejszej, bardziej świadomej miłości. Wyobraź sobie teraz, że ta duchowa matka lub przodek stoi nad tobą, z miłością w głosie wzywa twoje imię, przypominając, że jesteś kochana i chroniona, nawet jeśli czasem czujesz się zagubiona lub samotna. To wezwanie pojawia się tylko wtedy, gdy jest naprawdę potrzebne, gdy jesteś na progu wielkiej zmiany i gotowa, by odkryć coś, co dotychczas pozostawało ukryte przed twoimi oczami. Ta wiadomość nie jest dla wszystkich, jest skierowana tylko do tych, którzy są gotowi słuchać i działać. To, co masz usłyszeć, może całkowicie odmienić twoje życie miłosne. To ukryte objawienie, które przez długi czas pozostawało zakodowane w twojej duszy, wreszcie zostanie odszyfrowane. Ale pamiętaj, że to objawienie stanie się jasne i prawdziwe tylko wtedy, gdy pozostaniesz cierpliwa i nie pozwolisz sobie na przerywanie tego procesu.
Tylko wtedy, gdy pozwolisz sobie na pełne zanurzenie się w tę energię, odkryjesz prawdziwą wolność. Wolność od cyklu samotności, rozczarowań i nieodwzajemnionych uczuć. To połączenie jest bardzo skuteczne, ale działa jedynie wtedy, gdy nie jest zakłócane. Dlatego teraz, w tej chwili zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Poczuj, jak twoje ciało i dusza otwierają się na to wezwanie. Twoja matka z góry, z przestrzeni duchowej chce, abyś wiedziała, że jesteś gotowa na coś nowego, coś pięknego i transformującego. To jest czas, aby uwolnić się z przeszłości, z bólu i smutku, które trzymały cię w miejscu. Ta wiadomość niesie ze sobą nadzieję i nowe możliwości. Możliwości, które pozwolą ci odnaleźć prawdziwą, spełnioną miłość. Nie bój się tego, co nadejdzie. To jest twoja chwila, twoje wezwanie do działania i do otwarcia się na to, co niewidzialne, ale bardzo realne. W tym momencie jesteś częścią czegoś większego, czegoś, co pragnie poprowadzić cię ku szczęściu i pełni życia. Poczuj tę energię i pozwól jej przeniknąć każdy zakamarek twojej istoty. Twoja matka z góry zawołała cię po imieniu, bo wierzy w ciebie i wie, że jesteś gotowa na ten krok. Teraz, kiedy słyszysz to przesłanie, wiedz, że nie jesteś sama i że masz wsparcie, które przenika przez granice czasu i przestrzeni. To jest początek twojej duchowej podróży ku nowemu życiu, w którym miłość będzie nie tylko marzeniem, ale rzeczywistością. Subskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych wiadomości, które pomogą ci wzrastać i rozwijać się na tej ścieżce. Twoja gotowość i otwartość są kluczem do pełni tego doświadczenia. Zaufaj temu, co do ciebie dociera. To wezwanie jest prawdziwe, głębokie i pełne miłości. Twoja matka z góry woła twoje imię, byś mogła odnaleźć spokój, siłę i nową nadzieję w miłości. Niech ta wiadomość będzie dla ciebie światłem w ciemności, przewodnikiem w chwili zwątpienia i kotwicą w czasie burzy. Teraz jest czas, aby uwierzyć i podjąć decyzję o zmianie, która przyniesie ci pokój i szczęście. Poczuj to połączenie, poczuj tę energię i pozwól sobie na przemianę. Wiedz, że jesteś kochana i że twoja droga do prawdziwej miłości właśnie się zaczyna. Twoja matka z wysoka woła cię po imieniu. Odpowiedz na to wezwanie z otwartym sercem i odwagą. Przed tobą stoi przyszłość pełna światła, miłości i spełnienia. Niech ta podróż będzie błogosławiona, a twoje serce zawsze otwarte na to, co najlepsze. Twoja matka z wysoka wciąż woła cię po imieniu, a jej głos, choć delikatny, niesie ze sobą siłę, która przenika przez wszystkie warstwy twojego bytu.
To wezwanie jest nie tylko zaproszeniem do słuchania, ale początkiem duchowej podróży, która zabierze cię głębiej w odkrywanie prawdziwej miłości. W tej chwili, gdy czujesz tę obecność, zaczyna się proces rozpoznawania i uwalniania blokad emocjonalnych, które przez długi czas powstrzymywały cię przed doświadczeniem pełni uczuć. Te blokady mogą mieć swoje źródło w dawnych przeżyciach, traumach czy lękach, które zebrały się jak ciężkie chmury nad twoim sercem, utrudniając rozkwit miłości. Ta podróż to nie tylko odkrywanie teraźniejszości, ale także zagłębienie się w przeszłość. Nie tylko twojego życia obecnego, ale i poprzednich wcieleń. Twoja dusza niesie ze sobą historie, które jeszcze nie zostały do końca rozwiązane. W tych dawno minionych czasach mogły powstać wzorce, które teraz powtarzają się w twoich relacjach, jak niewidzialne nici splatające twoje życie z innymi duszami. Ta karmiczna więź, choć może być niewidoczna dla oczu, wciąż wpływa na twoje emocje i wybory. Istnieje ktoś, z kim łączy cię ta niewidzialna nić, a zrozumienie tej więzi jest kluczem do otwarcia się na prawdziwą, bezwarunkową miłość. Wiedz, że ból, który teraz odczuwasz, nie jest karą ani wyrokiem. To dar w przebraniu, szansa na uzdrowienie i transformację. Aniołowie, którzy czuwają nad tobą, delikatnie kierują twoją uwagę ku tym miejscem w sercu, które wymagają troski i uwolnienia. Twoja duchowa matka, obecna na wyższych płaszczyznach, wstawia się za tobą, prosząc, byś pozwoliła sobie na odpuszczenie wszystkiego, co już nie służy twojej duszy. To moment, w którym możesz puścić przeszłość, nie trzymać się już ciężarów, które blokowały twój rozwój i szczęście. W tym duchowym procesie pojawiają się znaki anielskie, które mogą wydawać się subtelne, ale są bardzo realne i ważne. Pióra, które niespodziewanie znajdujesz na swojej drodze, powtarzające się liczby, które widzisz wszędzie, w zegarze, na tablicy rejestracyjnej, w snach, a także różne wrażenia i przeczucia, które trudno wytłumaczyć inaczej niż jako przesłanie z wyższych sfer. To anioły starają się zwrócić twoją uwagę, prowadzić cię ścieżką miłości i uzdrowienia. Nie ignoruj ich, bo są one dowodem, że ta komunikacja jest prawdziwa, choć może nieoczywista dla rozumu. Ta delikatna, lecz intensywna wymiana energetyczna wzmacnia twoje połączenie z czymś większym niż codzienność. To nie jest iluzja ani przypadek. To realne spotkanie z energią, która pragnie pomóc ci przygotować serce na coś niezwykłego.
Na ciebie czeka siła miłości, która jest w stanie wypełnić twoje życie światłem i radością, ale serce musi być najpierw uzdrowione i otwarte. Nie da się przyjąć daru, jeśli wokół niego nadal krążą mury bólu i zwątpienia. Nie jesteś sama na tej drodze. Twoja duchowa matka towarzyszy ci od wielu wcieleń, opiekuje się tobą i prowadzi przez momenty trudności, pokazując, że ta podróż ma sens i cel. Często to, co wydaje się opóźnieniem, odrzuceniem czy niepowodzeniem w miłości, jest w rzeczywistości ochroną, czasem, który dusza potrzebuje, by przygotować się na właściwą, prawdziwą miłość. Ta miłość, która teraz się zbliża, jest czysta, wolna od lęków i zranień, gotowa, by rozkwitnąć w twoim życiu. Przygotuj się emocjonalnie i energetycznie na to, co nadejdzie. Wiedz, że komunikacja, którą odbierasz, jest bardzo silna i działa tylko wtedy, gdy pozostaje nieprzerwana. Pozwól sobie na pełne skupienie i otwarcie, by ta energia mogła przeniknąć cię głęboko i rozpocząć proces przemiany. Jesteś na progu czegoś niezwykłego, ostatecznego objawienia, które przyniesie prawdziwą jasność i wolność w miłości. Poczuj, jak twoje serce zaczyna mięknąć, jak powoli znikają bariery i zaczyna pojawiać się przestrzeń na nowe, lepsze doświadczenia. To czas, by zaufać duchowej matce i aniołom, którzy pracują za kulisami twojego życia, by poprowadzić cię ku pełni szczęścia. Przyszłość jest otwarta, a ty masz w sobie moc, by w pełni ją wykorzystać. Teraz pozostaje tylko jedno – otworzyć się na tę miłość i pozwolić, by przeniknęła każdą część twojej duszy. Twoja duchowa matka zbliża się teraz do ciebie z niezwykłą siłą i jasnością, niosąc przesłanie, które jest kluczem do wyzwolenia prawdziwej miłości w twoim życiu. Jej obecność jest jak światło, które rozprasza mrok i otwiera przed tobą nową ścieżkę, pełną nadziei i spełnienia. W tej chwili chcę ci przekazać święty kod, liczbę, która ma moc aktywacji duchowej energii i która pozwoli ci otworzyć serce na miłość, jakiej naprawdę pragniesz. Liczba ta to siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem. Powtarzaj ją w myślach lub na głos, z pełnym skupieniem i wiarą, czując, jak ta wibracja zaczyna przenikać twoje ciało i duszę. Kiedy wypowiesz tę liczbę, wyobraź sobie, jak otwierają się przed tobą drzwi do nowej rzeczywistości, a zasłona, która dotąd oddzielała cię od miłości, zaczyna się unosić. Twoja dusza zaczyna wibrować na innej częstotliwości, lżejszej, bardziej otwartej i gotowej na przyjęcie darów, które dla ciebie przygotowano.
To moment, w którym możesz poczuć, że coś w tobie się zmienia, że energia zaczyna płynąć swobodniej, a twoje serce staje się domem dla prawdziwej, bezwarunkowej miłości. Zachęcam cię teraz, abyś w najbliższych godzinach była uważna na znaki, które mogą pojawić się w twoim życiu. Mogą to być sny pełne symboli i przekazów, nieoczekiwane wiadomości od bliskich lub nieznajomych, wrażenia, które trudno zignorować, a także przypadkowe spotkania, które wydają się mieć głębszy sens. To są komunikaty od twojej duchowej matki i aniołów, którzy chcą, abyś poczuła ich wsparcie i obecność. Pamiętaj, że ta duchowa komunikacja jest możliwa tylko dlatego, że pozostałaś otwarta i w kontakcie ze swoim wnętrzem oraz tym, co niewidzialne. Ta liczba siedemset siedemdziesiąt siedem nie jest tylko symbolem, to gest miłości i nadziei, który już zaczął zmieniać twoją energię. Dlatego tak ważne jest, abyś podtrzymywała tę więź, kontynuowała swoją duchową podróż, nie bała się uzdrawiać swojego serca i ufała, że miłość jest bliżej, niż możesz sobie wyobrazić. Twoja matka z góry zawsze była przy tobie, a dziś daje ci ten znak, bo jesteś gotowa przyjąć tę przemianę. Jeśli czujesz, że to przesłanie jest dla ciebie, proszę, subskrybuj ten kanał już teraz. To nie tylko gest, ale sposób, by zapieczętować tę wiadomość i nadal otrzymywać kolejne duchowe aktywacje, które będą wspierać cię na twojej drodze do pełni miłości i szczęścia. Pamiętaj, że ta podróż trwa, a ty jesteś jej ważną częścią. Pozostań otwarta, ufaj i pozwól sobie na to, by twoje serce prowadziło cię ku światłu, które już świeci na twojej ścieżce.